Cześć, ja jestem Monika
Cześć, ja jestem Wojtek.
i witamy Was na naszym kanale Mo&Wo w podróży. <laughs>
Witamy Was dzisiaj z kolejnego grzybobrania. Nie było nas jakby sześć dni i stęskniliśmy się już bardzo. Ehm, jest piątek, po pracy, szybka akcja. No i jak nie, nie było sześć dni, no to dzisiaj na pewno wyniesiemy pełen koszyczek. Tak mi się wydaje.
Mam taką nadzieję.
Mamy taką nadzieję. Sezon w pełni. Idziemy zobaczyć. Zostańcie z nami.
Lekki trening.
Plan na dzisiaj jest mianowicie standardowy. Idziemy męczyć nasze dwie super miejscówki. Takie sprawdzone. Są blisko domu, jak mówiłem, jest piątek po południu już. Przed godziną siedemnastą. Ale słoneczko jeszcze wysoko świeci. Mamy dzisiaj czyste niebo w miarę, więc powinna być lepsza widoczność.
Ja bym powiedziała, że już jest przed szóstą.
Nie, nie, nie jest aż tak źle. Więc idziemy zobaczyć, co te nasze dwie miejscówki po tych sześciu dniach nam dzisiaj zaoferują.
Dużo. <laughs>
Dużo, dużo. Oby z pierwszej już wynieść koszyk, to wtedy wrócimy jutro na drugą. Prawda, Monia?
Jutro ma lać.
No właśnie, znowu nici z gór, dlatego grzybobre będzie las.
Będzie las.
<laughs> W lesie to nic nie przeszkadza. No i ta ekscytacja, kiedy zbliżamy się już na naszą miejscówkę. Ach, dobra. Do zobaczenia przy pierwszym grzybku. No nie wierzę, że aż tak. No, okej. No i sobie tak przemierzamy lasem. Taki piękny. I na brzegu. Zobaczcie, cóż ujrzałem. Jest pierwszy. O, trochę nóżkę ma ruszoną. Podgrzyb brunatny. No nic, zaczynamy od podgrzybka dzisiaj, nie od borowika. Ale i tak lubię. Aromat, jak już wspominałem prędzej. Wsusz idealny. Lecimy dalej. No i proszę, pierwszy podgrzybek już w koszyczku. Weszliśmy głębiej w las i zobaczcie. Mamy kolejnego grzybka dzisiaj, a pierwszego zarazem borowika. Piękny. Ale to jest nie koniec, bo zobaczcie.
Tutaj jest następny. Jeden maluśki obok. To nie weźmiemy. Ale i tutaj proszę, następny wystaje. No i super. Cztery grzybki już będą w koszyczku. Podejmiemy go. Zobaczcie, jaki śliczny. Tak. Rewelacja.
Jest kolejny, ale się schował. O, tak wygląda.
No i zobaczcie, co tutaj się ukazało. Sam kapelusik pięknego borowiczka. Wspaniały. No cudo, choć sytuacja wygląda dzisiaj tak, że znowu kapelusze dziurawe, przepraszam, korzenie dziurawe, ale kapelusze zdrowiutkie. No zobaczymy dalej, jak to będzie. I tak Moncia przebie, przemyka przez las. I tymczasem zostały wypatrzone dwa pierwsze w tym sezonie oficjalnie kozaczki. Zobaczcie. Mega. Fantastyczne. Jeden i drugi. No to dzisiaj już mamy różnorodność w koszyczku. Fantastyczne. Robię mu zdjęcie. No to podejmij mi. Proszę. Jeden. No i drugi. Chodź tu do mnie. Przy takim strumyczku tutaj sobie płyną. Ale pięknie siedzi. Mega. Fantastyczne. Ależ wpadnie na patelnię. No i tak wzdłuż tego strumienia sobie teraz podążam. No i zobaczcie, co tutaj stoi przede mną. Piękny, fantastyczny. Następny kozaczek.
Tamte dwa super zdrowiutkie. Zobaczcie. Mam kolejnego tutaj boruska. Wystaje. Pięknie. No chodź. A ten koźlarz, taki duży, stary, niestety był cały zjedzony, więc nie zabierałem go nawet. Okej, lecimy dalej. Ale dzisiaj słabo z grzybami. Chyba przestój się szykuje.
Mamy kolejnego. Ale cieszy taki widok. Ale coś ma miękką stópkę.
Piękne. No i tak przewędrowaliśmy z Manią na tą drugą miejscówkę, bo tam normalnie, słuchajcie, nic nie ma. No i tutaj pierwszego mamy grzybka, ale tak naprawdę to słuchaj, chodzimy tutaj już z piętnaście minut, co oznaczałoby, że mamy przestój. Mamy przestój, jest trochę bardziej sucho w lesie i jest przestój. Ale słuchajcie, tutaj niesamowite. Robię mu zdjęcie najpierw i wyjmujemy. Dobra, zobaczymy. Słuchajcie, nie to, że jest bardzo mało, to jeszcze wszystko prawie co znaleźliśmy, to praktycznie korzeń niepozjadanie. No ten jest mega i nawet jak są twardziutkie, to robaczki w środku siedzą. Tu się tak nie wybarwił za bardzo, bo był przykryty, ale tutaj trochę dostał słoneczka i zobaczcie, od razu lepiej. No nic, czyszczę go, leci do koszyczka, nie poddajemy się, jeszcze trochę pochodzimy. No i słuchajcie, jest taki cudowny okaz, calutki, zdrowiutki, od razu. Jak nie ma grzybów dużo, to takie specjalnie cieszą.
Kolacja będzie.
Fantastyczne. Ach, dobra. Jeszcze przynajmniej kilka i będzie kolacyjka.
<laughs> Chociaż ze dwa jeszcze.
No właśnie.
I miało być dużo, ale jest mało.
No powiem wam, że jesteśmy zaskoczeni bardzo.
<laughs>
Musi być jakiś przestój.
Tak.
Albo podejrzewamy, że mamy konkurencję. Eee,
Dobrze, niech ludzie zbierają, bo my już mamy sporo.
oczywiście.
<laughs>
Dokładnie. Tak naprawdę to święta już mamy zabezpieczone, a to przecież dopiero początek sierpnia, prawda?
Dokładnie.
Eee, nie przedłużamy. Dziękujemy, że byliście z nami. Łapka, subik i do następnego. Czy w górach, czy na grzybach, czy nad jeziorem, czy w lesie.
Cześć. <laughs>
To się jeszcze okaże. Cześć!
Cześć.